Hej, dzisiaj zapraszam Was nie na jeden, ale na serię trzech filmów, które są idealne dla początkujących i które obejmują cały rytuał pielęgnacji włosów. I dzisiaj zapraszam na pierwszy krok, który nazywa się łagodne oczyszczenie. To ważne, że jest to łagodne oczyszczenie, ponieważ zależy nam na tym, żeby delikatnie oczyścić włosy, żeby był to bardzo przyjemny i delikatny proces i żeby włosy były doskonale przygotowane do przyjęcia kolejnego kroku, jakim będzie ich intensywne odżywienie. Mycie to jest najbardziej oczywisty element pielęgnacji. Najważniejszy punkt to zawsze rozczesanie włosów przed myciem, zgodnie z kierunkiem mycia włosów. Są osoby, które myją głowę na stojąco, na przykład właśnie w prysznicu, czy też siedząc w wannie. Czasem osoby też biorą jednocześnie kąpiel. Pamiętajcie, że niezależnie od pozycji włosy przed myciem czeszemy na sucho i w tej pozycji, w której później będziemy myć. Czyli jeżeli pionowo, to w pozycji pionowej, a jeżeli głową w dół, to głową w dół. Jeżeli macie problem z rozczesaniem włosów, to moim niezawodnym trikiem jest użycie mgiełki silikonowej na szczotkę. Możecie też oczywiście popsikać trochę włosy, to wszystko już według waszego uznania. Pamiętajcie, że rozczesywanie włosów przed myciem na sucho niekoniecznie dotyczy włosów kręconych, które z kolei częściej wolą rozczesywanie tylko na mokro. Kolejnym bardzo ważnym etapem po przeczesaniu włosów na sucho jest oczywiście zmoczenie ich wodą. Dobrze, żeby włosy były naprawdę mocno namoczone, bo teraz przychodzi czas na nałożenie szamponu, czyli w zasadzie to, na co wszyscy czekaliśmy. Wiem, że nie każdy jest zwolennikiem rozcieńczania szamponów w pojemniku oddzielnym, dlatego w tym filmie chciałabym Wam pokazać, jak prawidłowo zastosować szampon, nie używając do tego oddzielnego pojemnika, a tylko własnych dłoni. Chodzi o to, żeby dodawać po jednej kropli na dłonie, a następnie bardzo dokładnie rozpieniać szampon. Ten szampon bardzo dobrze się pieni, piana jest bardzo aksamitna, dobrze widać, jak z małej ilości szamponu tworzy się bardzo dużo piany i wtedy, jeżeli już bardzo dobrze rozpienicie szampon w dłoniach, możecie nałożyć taką właśnie pianę na skórę głowy bardzo precyzyjnie. Pamiętajcie, żeby działać na skórę głowy, a nie jakby nie prać włosów. Ważne jest to, żeby oczyścić skórę głowy, a spływająca piana zrobi po prostu swoją robotę bez potrzeby mechanicznego działania na długości. W tej serii Magiczna Moc Olejków miałam jeszcze do wyboru szampon taki bogatszy, bogaty szampon odżywczy. Ja wybrałam szampon tylko odżywczy, czyli wiecie, i tak odżywczy, a ten jest super ekstra odżywczy. Polecam go Wam, jeżeli macie na przykład mniej czasu i już <laughs> chcecie pominąć kolejny etap, chociaż naprawdę tego nie zalecam. U mnie zawsze etap odżywki i zabezpieczenia końcówek to konieczność, Ale przykładowo wiem, że moja mama skorzysta na pewno z tego szamponu i że to będzie po prostu jej hicior. Ja tutaj użyłam szamponu odżywczego Magiczna Moc Olejków, który sam w sobie jest bardzo bogaty i faktycznie czuć te olejki w składzie. Produkty te naprawdę wszystkie z serii mają genialny zapach, więc ja już zakochałam się w zapachu i naprawdę, naprawdę wprowadzają taką atmosferę zmysłowości, takiego trochę jak dla mnie orientu, ale to być może tylko moje skojarzenia, bo są tu też nuty świeże, takie bardziej cytrusowe. Dzięki temu, że rozpienimy szampon w dłoniach, łatwiej też będzie przeprowadzić nam masaż skóry głowy. A masaż skóry głowy nie tylko jest bardzo, bardzo przyjemny, więc idealnie wpasowuje się w nasze włosowe spa, pomaga po prostu w utrzymaniu prawidłowej kondycji skóry głowy, poprawia w ogóle funkcjonowanie skóry głowy. Przy myciu to jest idealna okazja, żeby zrobić go tak po prostu przy okazji i też przy okazji dostarczyć sobie przyjemnych oczywiście doznań. Po nałożeniu szamponu, po spienieniu go, wymasowaniu skóry głowy możemy spłukać. Pamiętajcie o tym, żeby spłukiwać wodą letnią, nie spłukiwać nigdy gorącą wodą, ale też odradzałabym użycie lodowatej wody. Może to być woda chłodna i to tylko na ostatnie płukanie. Wszystko ma być, pamiętajcie, w pielęgnacji włosów przyjemnością. Dokładne spłukanie szamponu jest bardzo, bardzo ważne, bo dzięki temu włosy pozostaną świeże na dłużej. Niedopłukany szampon może też powodować obciążanie włosów, więc pamiętajcie o naprawdę, naprawdę dokładnym płukaniu włosów. No i oczywiście też prawidłowo spłukane włosy będą idealnie przygotowane na kolejny etap, czyli na intensywne odżywienie. I widzicie, jakie to proste. Moja tutaj demonstracja pokazała Wam, że zdecydowanie nie jest to zbyt trudne i że każdy może prawidłowo myć włosy w domu i że każdy może zacząć właśnie od tego etapu, od umycia włosów, cały rytuał pielęgnacji. Także włosy już mamy umyte, zapraszam na kolejny etap, czyli intensywne odżywianie z maską lub odżywką.